Szokujące doniesienia z Austrii. dwudziestu chuliganów Legii Warszawa zatrzymanych po brutalnym ataku na autostradzie. Mieli pomylić ofiary z wrogą bojówką. Pałki, kije bejsbolowe, pobicie i kradzież gotówki – wszystko w biały dzień. W ostatnich latach nie ustają doniesienia medialne dotyczące kontrowersyjnych i nierzadko szokujących wydarzeń z udziałem chuliganów związanych z warszawską Legią. Co pewien czas opinia publiczna jest poruszana informacjami o brutalnych bójkach, aktach wandalizmu, a także nielegalnych zgromadzeniach organizowanych przez najagresywniejszych fanów stołecznego klubu. Już ponad dekadę temu, w dwa tysiące dwunastym roku, media szeroko komentowały zatrzymania osób powiązanych ze środowiskiem pseudokibicowskim Legii. Wówczas doszło do poważnych zamieszek przy okazji meczu reprezentacji Polski z drużyną narodową Rosji, podczas których funkcjonariusze służb porządkowych musieli interweniować, aby przywrócić spokój i zapewnić bezpieczeństwo na ulicach. W wyniku tych wydarzeń zatrzymano wielu uczestników starć, z których część była już wcześniej znana organom ścigania z powodu powiązań z przestępczością zorganizowaną, w tym z handlem zakazanymi substancjami, przemytem środków odurzających czy działalnością wymierzoną w porządek publiczny. Obecnie sytuacja wydaje się być równie niepokojąca. Przekazy docierające z mediów nadal pokazują, że część najbardziej radykalnych kibiców dawno przestała interesować się samym sportem i emocjami towarzyszącymi rywalizacji piłkarskiej. Zamiast dopingować swoją ukochaną drużynę z trybun stadionu, coraz częściej angażują się w brutalne konfrontacje, celowe niszczenie mienia, organizowanie nielegalnych zbiegowisk oraz działania wykraczające daleko poza granice prawa. Nie brakuje również poważnych zarzutów dotyczących udziału w procederach związanych z handlem substancjami psychoaktywnymi, co świadczy o coraz silniejszych powiązaniach niektórych grup pseudokibicowskich ze światem zorganizowanej przestępczości. Najbardziej jaskrawym przykładem tej niepokojącej tendencji jest niedawny incydent, który miał miejsce na terenie Austrii i odbił się szerokim echem w mediach europejskich. W czwartek szóstego listopada stołeczna Legia Warszawa rozgrywała mecz w ramach Ligi Konferencji Europy przeciwko słoweńskiemu klubowi N K Celje. Według licznych relacji zamieszczonych na forach internetowych zrzeszających kibiców, mecz ten stał się pretekstem do wyprawy większej grupy pseudokibiców Legii, którzy liczyli na możliwość skonfrontowania się z bojówką chorwackiego Dinama Zagrzeb. Zamierzali stoczyć klasyczną ustawkę, czyli zaplanowaną bijatykę, której reguły znane są tylko wtajemniczonym. Ostatecznie jednak do żadnej walki nie doszło, co wywołało frustrację wśród przyjezdnych, którzy w niezadowoleniu udali się w drogę powrotną przez terytorium Austrii. Właśnie tam, na autostradzie A dziewięć w okolicach miejscowości Premstatten, wydarzyło się coś, co zatrwożyło nie tylko opinię publiczną, ale także austriackie służby. Jak poinformował prestiżowy austriacki dziennik Kurier, kilka samochodów z polskimi rejestracjami i pasażerami należącymi do środowiska kibolskiego Legii zablokowało na drodze pojazd, który miał chorwackie tablice rejestracyjne.
Z pojazdów wyskoczyło kilkunastu agresywnie nastawionych mężczyzn uzbrojonych w niebezpieczne przedmioty, pałki teleskopowe i kije bejsbolowe. Bez ostrzeżenia rzucili się na dwóch Chorwatów podróżujących autem. Ich atak był niezwykle brutalny. Napastnicy nie tylko zdewastowali samochód ofiar, ale również dotkliwie pobili znajdujących się w środku mężczyzn. Obaj zostali poważnie ranni i musieli natychmiast zostać przetransportowani do szpitala, gdzie udzielono im pomocy medycznej. Okazało się także, że Chorwaci przewozili w samochodzie znaczną ilość gotówki. Napastnicy po brutalnej napaści zrabowali pieniądze i natychmiast uciekli z miejsca zdarzenia, licząc na to, że uda im się bezkarnie opuścić teren Austrii. Jednakże sprawą natychmiast zajęła się austriacka policja, która rozpoczęła intensywny pościg. W wyniku błyskawicznie przeprowadzonej operacji zatrzymano podejrzanych na autostradzie A dwa w okolicach Arniwesen we wschodniej Styrii. Według doniesień dziennika Kurier cała akcja była przeprowadzona sprawnie i skutecznie, a zatrzymani zostali przekazani w ręce wymiaru sprawiedliwości. Ten incydent to kolejny dowód na to, jak bardzo niektóre środowiska kibicowskie odeszły od sportowej rywalizacji i atmosfery stadionowego dopingu, dryfując w stronę przemocy, chaosu i działań przestępczych. Zamiast wspierać swój zespół w duchu fair play, niektórzy traktują wyjazdy meczowe jako okazję do rozładowania agresji, załatwiania porachunków lub wzbogacenia się w sposób całkowicie nielegalny. Łączna liczba zatrzymanych w związku z dramatycznymi wydarzeniami, do których doszło na austriackiej autostradzie, wyniosła dwadzieścia osób. Wszystkie te osoby zostały zidentyfikowane jako powiązane ze środowiskiem kibiców warszawskiej Legii. Niektórym z nich już oficjalnie postawiono poważne zarzuty dotyczące brutalnego pobicia oraz dokonania rozboju, co oznacza, że w najbliższej przyszłości mogą stanąć przed sądem i usłyszeć wyroki skazujące, przewidujące długoletnie kary pozbawienia wolności. Jednak jak informuje Urząd Kryminalny Styrii, czyli regionalna jednostka austriackiej policji zajmująca się sprawami najpoważniejszych przestępstw, wszystko wskazuje na to, że osób biorących udział w napaści było znacznie więcej niż tylko dwadzieścia. Austriaccy śledczy podejrzewają, że część napastników mogła zbiec z miejsca zdarzenia przed przyjazdem funkcjonariuszy i wciąż pozostają oni na wolności. W związku z tym policja apeluje do wszystkich osób, które mogły być świadkami tego wydarzenia, o przesyłanie materiałów filmowych zarejestrowanych za pomocą kamer samochodowych. Każdy fragment nagrania może okazać się kluczowy w ustaleniu pełnego przebiegu incydentu i identyfikacji wszystkich sprawców. Zgodnie z niepotwierdzonymi informacjami, które pojawiły się na forach internetowych i w środowisku kibicowskim, całe zajście mogło być wynikiem tragicznej pomyłki. Kibole Legii Warszawa mieli rzekomo zaatakować chorwacki samochód, ponieważ sądzili, że podróżują nim członkowie tak zwanej Czujki, czyli grupy zwiadowczej chuliganów z Dinama Zagrzeb. Jak się jednak okazało po fakcie, osoby jadące tym pojazdem nie miały nic wspólnego z żadnym ruchem kibicowskim, a ich obecność w tamtym miejscu była całkowicie przypadkowa. Z dostępnych informacji wynika, że Chorwaci jechali po prostu kupić auto, nie mając najmniejszego pojęcia, że znajdą się w samym środku chuligańskich porachunków, za które zapłacili zdrowiem i utratą pieniędzy.
Na tym jednak nie kończy się fala niepokojących doniesień dotyczących nieodpowiedzialnego, agresywnego zachowania kibiców Legii Warszawa. Zaledwie kilka dni po wspomnianym incydencie media obiegła kolejna wiadomość, tym razem związana z europejskimi rozgrywkami piłkarskimi. Portal informacyjny specjalizujący się w tematyce sportowej poinformował, że Europejska Unia Piłkarska, czyli UEFA, zdecydowała się nałożyć karę na klub z Warszawy w związku z nieakceptowalnym zachowaniem jego fanów podczas meczu Ligi Konferencji Europy z drużyną N K Celje ze Słowenii. Powodem interwencji UEFA było odpalenie środków pirotechnicznych przez kibiców Legii, co jest surowo zabronione przez przepisy organizacyjne tych rozgrywek. W efekcie nałożono karę zakazującą fanom warszawskiego klubu udziału w jednym z przyszłych meczów wyjazdowych ich drużyny w ramach europejskich rozgrywek. Dodatkowo Legia została obciążona dotkliwą grzywną finansową, której wysokość przekracza równowartość dwudziestu tysięcy euro. Warto przypomnieć, że sam mecz rozegrany w ramach trzeciej kolejki fazy zasadniczej Ligi Konferencji zakończył się dla polskiego zespołu rozczarowującą porażką. Legioniści, którzy dominowali przez większą część spotkania i jako pierwsi zdobyli bramkę za sprawą celnego uderzenia Kacpra Urbańskiego, ostatecznie ulegli gospodarzom ze Słowenii, przegrywając jeden do dwóch. Po przerwie sytuacja na boisku diametralnie się zmieniła. W siedemdziesiątej drugiej minucie spotkania zawodnik N K Celje, Armin Kvesić, zagrał idealne prostopadłe podanie do swojego kolegi z drużyny, Nikity Josifowa. Ten, wyprzedzając obrońców Legii, wbiegł z impetem w pole karne i posłał piłkę do siatki, doprowadzając do wyrównania. Ten moment wyraźnie zszokował polskich piłkarzy, którzy stracili koncentrację i popełnili kolejny błąd. Kilka minut później po dośrodkowaniu w pole karne Legii Steve Kapuadi próbował wybić piłkę głową, ale zamiast oddalić zagrożenie trafił nią wprost pod nogi Zana Karnicnika. Słoweński pomocnik nie zastanawiał się długo i bez przyjęcia uderzył mocno z dystansu, zdobywając spektakularnego gola, który dał jego drużynie prowadzenie i ostateczne zwycięstwo. W wyniku tej porażki Legia Warszawa, po rozegraniu trzech spotkań w tegorocznej edycji Ligi Konferencji Europy, zdobyła zaledwie trzy punkty. W kolejnym meczu tych rozgrywek zmierzy się u siebie z drużyną Sparty Praga, co będzie nie tylko sportowym wyzwaniem, ale także próbą odbudowania reputacji po ostatnich wydarzeniach, zarówno na boisku, jak i poza nim. Klub stoi obecnie przed trudnym zadaniem opanowania sytuacji w swoim środowisku kibicowskim, które coraz częściej przysparza mu kłopotów na arenie międzynarodowej.